No siemanko, w końcu jesteśmy na wrocławskiej ziemi z powrotem, także cała banda jest, prawie cała. Jest Wiki, która przymierza buty. Wybrałaś już?
Tak.
Które? Zajebiste.
Dzięki.
Tyle co wróciliśmy z Włoch, a już się mnóstwo dzieje. Tak naprawdę wróciliśmy pierwszego września, a jest dwudziesty trzeci. Także już jakiś czas temu wróciliśmy. Wiadomo, wszyscy się tutaj powoli ogarnialiśmy. Filmy mieliście aż do dziewiątego. Mój film był tym ostatnim, zakończającym cały wyjazd. Jeśli go nie widzieliście, to wbijajcie. To jest poprzedni film, więc znajdziecie. A dzisiaj odbieramy nowy motocykl Remola. Remi stwierdził, że dawno nie kupił chyba motocykla. Tutaj jest jego piękny kask, taki fajny, zardzewiały. Więc jedziemy na odbiór. Remek mi udostępnił cały arkusz, tam gdzie ma rozpisane wszystkie koszta i tak dalej. Dokładnie nie mogę wam powiedzieć, co ile kosztowało, modyfikacje i tak dalej, bo to jest też e, tajemnica firmowa. Ale mogę wam powiedzieć, ile kosztował sam motocykl i pełna lista modyfikacji. I powiem wam, że modyfikacje są droższe od samego motocykla. Oczywiście jaki to motocykl dowiecie się później w filmie, bo tam będziemy po niego jechać, będzie normalnie pod kocykiem taki przykryty, bo już mamy to nagrane. Wyglądam też tam trochę jak małpa, bo byłem wczoraj u fryzjera, a nagrywaliśmy to przedwczoraj. No dobra, to przejdźmy do tego najważniejszego kosztu, czyli motocykl. To cena, uwaga, dwanaście tysięcy brutto. Sam motocykl, pełna kwota dwunastu tysięcy. Modyfikacje. Powiem wam mniej więcej, co zostało zmienione. Na przykład tapicerka, oświetlenie, lusterka, błotniki, układ wydechowy, bak, opony, inne prace metalurgiczne, spawanie, szlifowanie. Hmm. Łącznie wszystko to składa się na sumę, uwaga, dwudziestu siedmiu tysięcy stu sześćdziesięciu trzech złotych i siedemdziesięciu trzech groszy. E, motocykl został wykonany, e, wiadomo, w fabryce, ale został przerobiony tutaj we Wrocławiu w firmie Unikat, do której jedziemy za chwilkę po odbiór tego motocykla. Także wszystko sobie zobaczycie. Poznacie też Grzegorza, który jest właścicielem Unikata i on wam troszkę więcej też opowie o projektach, które tam stoją i o samym motocyklu Remka. Remek, masz motocykl już dwa dni. Wiem, że jeździsz dzisiaj cały dzień. Jak się...
No, cały dzień. Zrobiłem dzisiaj dwadzieścia kilometrów. Czasu nie ma.
A jak się z nim czujesz? Jak ci się jeździ po Wrocławiu?
Zajebiście. Wyjechaliście z dzisiejszych zdjęć dwadzieścia minut. Nawet nie wiem, czy nie ponad. Ja dziesięć.
Zadowolony z zakupu?
Mega. Trzeba tylko dotrzeć, bo dopiero mam pięćdziesiąt kilometrów przebiegu zrobione. pięćdziesiąt parę. No nie było kiedy. Też pogoda niefajna i zaraz będzie padał deszcz i to już jest wada. Bo jak będzie padał deszcz, to będę musiał spinkalać albo zostawić motocykl. To jest słabe.
Jedziemy go odebrać. Ale zanim przejdziemy dalej, to muszę wam powiedzieć o sponsorze dzisiejszego odcinka, a jest nim Intel. Jako że dostępność komponentów do komputerów stacjonarnych jest mocno ograniczona w dzisiejszych czasach, to idealną alternatywą są laptopy. A na laptopach z procesorami Intel Core dziesiątej i jedenastej generacji możecie tworzyć jak chcecie, i kiedy chcecie. No i przede wszystkim zawsze możecie je mieć pod ręką. Ja od jakiegoś czasu testuję sobie tego laptopa. To jest Dell G piętnaście pięćdziesiąt pięć dziesięć z procesorem i pięć dziesiątej generacji i dzięki super wytrzymałości baterii i wydajności sprzętu mogę na nim pracować tak naprawdę wszędzie. Czy to w trasie, siedząc w samochodzie na parkingu, leżąc na kanapie, czy nawet przy biurku albo w sali konferencyjnej. I sprzęt nie musi być podłączony nawet do ładowania. Jest mega, mega wydajny i na tym mi najbardziej zależy. A w sklepie Media Expert przy zakupie laptopa z procesorem Intel Core dostaniecie Game Passa od Microsoftu na cztery miesiące, a z tym dostęp do wielu, wielu gier. Wbijajcie na link w opisie i korzystajcie.
Ale się jaram, stary. To jest w ogóle spontan, że go miałem dzisiaj, że, że go dzisiaj odbieram.
Tak?
Ja go miałem odbierać, tak obstawiałem o wiele bardziej, że będę go odbierał, stary, w, pod koniec września. A jest dwudziesty, dwudziesty pierwszy.
Jarasz się?
No jaram się w cholerę, stary. Widziałeś kask?
Kask jest konkrecik.
Patrz jak schudłem. dziesięć kilo.
O, aż ci żebra widać.
Ale muszę mięśnie, tkankę mięśniową zrobić.
Znowu doświadczacie na moim kanale, jak Remek odbiera kolejny motocykl. Jedziemy dzisiaj po motocykl.
A co najlepsze, nie nagrywam tego wcale na swój kanał.
No bo zmieniłeś content. Teraz jesteś mister Rezigiusz. No fajnie. Zamknij. Ej, zajebiście wygląda. No, mega kozacko.
Czarna koszulka, zwykła, normalna jakaś, coś takiego niech będzie.
Się śpieszę, nie tu.
Śpieszę się i na to teraz, stary, skóra. Moja ulubiona. I taka lekko zielona, ta lekko zielona.
A ta, ta spikowana, ta pikowana, no.
No, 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 no.
Ale załóż sobie jeszcze coś, bo ci będzie zimno.
Ej, nie, jeszcze tak. No, bieliznę narciarską muszę założyć.
No. No. Jedziemy odebrać motocykl, który jest w takim stylu vintage. W zasadzie w jego nazwie jest vintage, więc e, na pewno wam się spodoba, jeśli lubicie taki klimat. Nie jest to żadne enduro, ale jest to motocykl miejski. I tak naprawdę głównie będzie po Wrocławiu jeździł, bo na autostradę nie do końca można nim wjechać. Jednak można wjechać na autostradę.
Yy, tak mi się wydaje, że można.
Okej, no to zdradzimy pojemność. To jest sto dwa pięć, czterosów, tyle wam na razie powiem. I powiem wam jeszcze tyle, że maksymalna prędkość to około dziewięćdziesiąt do stu kilometrów na godzinę. Chyba że zdejmiesz jakieś tam blokady, ale to już... No.
To też nie, podkreślmy, że to nie jest motocykl do zapierdzielania, no. Pojemność też to zdradza, że nie jest to, nie jest to ścigol, no. Ja też za ścigolami nie przepadam, w sensie to jest po prostu śmierć dla mnie. Nie jestem odpowiednią osobą na, na, na ścigacze. Bym sobie tylko krzywdę zrobił.
Przy okazji mieliście mały poradnik, jak Remek robi włosy. <laughs> Tak, wypsi- wypsikaj się, wypsikaj. Będziesz jechał przed nami, to będziemy ciebie czuć. Gotowy?
Gotowy, ciśniemy.
Jesteśmy w Unikacie, w siedzibie we Wrocławiu. Chłopaki tam już gadają, nie mogę za bardzo pokazywać, bo tutaj jest ten jeden motocykl, którego wam nie mogę pokazać, bo on jest jeszcze przedpremierowy. Za chwilkę przechodzimy do Remika motocykla. Powiem wam, że jest to Cafe Racer i powiem wam, że jest to Junak. I startuje za mną samolot. Kurde.
To jest, to jest before, no.
Pięć lat temu kupiłem coś takiego. Właśnie super zajebisty silnik z, z, z ciekawym przełożeniem, tym dziesięciostopniową skrzynią biegów na kardanie i tak dalej. No aczkolwiek reszta nie wytrzymała próby czasu.
Czyli z tego powstało to.
Tak. Koła.
Mega, mega. pięć lat pracy, ja pierdzielę.
Dobra, idziemy do twojej perełki.
Dobra, chodźmy dalej. Więc tak niektóre motocykle wyglądają w trakcie. To jest silnik czterdziestoletniego, nie, trzydziestoletniego Moto Guzzi po kapitalnym remoncie, po już piaskowaniu, szkiełkowaniu, lakierowaniu wysokotemperaturowym.
No pięknie. Mhm.
V tysiąc sto, z którego robi Kalifornia, czyli taka wersja typu chopper, robimy z tego Cafe Racera.
Mhm.
To będzie bardzo odjechany projekt.
Konkret.
Tak to wygląda w trakcie.
Jak wypolerowane elegancko wszystko. Można się przyglądać.
O ja pierdzielę.
Ja nie mogę. Dla porównania moja dłoń,
Która też jest duża.
która też jest ogromna, więc oryginalne koło.
Całkiem fajne, bo szprychowe, ale dziesięć razy cięższe. Swoją drogą z przodu jest takie samo i zamiast takiego, takiej klasycznej szprychy będzie najwyższa póła, bezdętkowe, w pełni aluminiowe, super lekkie koła, gdzie y, możemy sobie zamawiać osobno kolor piasty, szprych, nypli, felgi. Pół roku czekania wprawdzie, robi to fabryka we Włoszech i tylko oni są w stanie zrobić taką jakość, ale rzeczywiście sprzęt zaczyna się prowadzić zupełnie inaczej, bo masa rotująca połową tego co oryginale.
Mhm. Nie no, ta kierownica w ogóle to robi takie wrażenie. Cylinder wyskoczył. <laughs>
Ja pierdzielę.
A, zakryty jest! Jest tam bestia.
O Jezu, ale to będzie ja.
Tutaj jeden z pięćdziesięciu. To jest chyba czterdziesty siódmy? czterdziesty siódmy?
czterdziesty siódmy dokładnie z pięćdziesięciu.
czterdziesty siódmy. Tak wygląda kocur.
No tak.
A tutaj Remika. <laughs> Jeszcze nie patrz.
No już mogę.
Dobra, no dawaj.
O ja pierdykam.
Pierwsze odpalenie. Jak fajnie chodzi.
sto dwadzieścia, nie? Ale troszkę to słychać, jak na motocyklach się znasz, to słyszysz to, że to jest podciągnięte, ale robi super efekt.
Ta. Ta. Nie brzmi jak sto dwa pięć.
Wiesz, to jest Junak, nie? Pamiętajmy o tym, to jest Junak.
Tak. Konkretny model to jest Junak M dwanaście Vintage, zrobiony przez chłopaków z, Uni- z Unikata. Powiem wam, robi wrażenie, naprawdę. Robi wrażenie. Oficjalne przekazanie kluczyków.
Oficjalne wręczenie kluczyków.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję szerokiej drogi.
Dziękuję.
<laughs> Chłopaki płacz. <laughs> Aż mnie policzki bolą od uśmiechania się cały czas.
Kurczę, ale na zdjęciach to nie robiło takiej roboty, nie? Jak na żywo. Zakładamy blachę, dokonujemy formalności i jedziemy.
I już na serwis. Przekazuję blachę. <laughs> Najważniejsze pytanie.
No.
Czy dasz mi się przejechać?
<laughs> Pewnie, że dam.
O.
A mi? A mi?
Jest.
Hej!
<laughs>
Ale byś się woził w wakacje.
A się ja teraz jest uśmieszek.
Darek, muszę przyznać, że to jest chyba jeden z swoich najlepszych zakupów ever.
Zaraz po ekspresie loka- ten do firmy.
No. <laughs> No i mówiłem, odbierałem R S rok temu, padał deszcz. Odbieram junaczka zmodyfikowanego teraz, pada deszcz.
Ale zazdroszczę ci tej drogi, która jest przed tobą. No nic, jedziemy do firmy, jedziemy jeść, bo z głodu po prostu umieramy. Szerokiej drogi, panie kapitanie.
Już czas! Najlepsza i najgorsza przejażdżka pierwsza motocyklem.
Ha, bo, bo deszcz, ta?
Bo deszcz.
Najlepsza, bo super, patrz jaki jestem mokry. Coś tu jest suche, tu jest całe mokre, calutki jestem mokry.
Ja pierdolę. Akurat przestało padać.
No fajnie. Masz te spodnie?
Zostałem mokry.
Patrz tu.
No.
Taki kolor powinny mieć. Miałem taki.
No.
Mam dupę też mokrą?
Nie, sucha.
Sucha?
Sucha, no.
Czuję się, jakby była mokra. Ej, fajny motocykl.
Zajebisty.
No i Jezu pierdolony.
No niestety.
Był tak czysty.
Taka pogoda, ale przetrzesz go mikrofibrą i będzie czyściutki.
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up. Stay up.